Zadanie drugie z tematu liczba atomowa i liczba masowa. Mamy tutaj określić, z ilu protonów, neutronów, nukleonów i elektronów jest zbudowany atom pierwiastka chemicznego i mamy trzy pierwiastki chemiczne i mamy dla nich podane liczbę atomową Z, liczbę masową A i na podstawie właśnie tej liczby masowej i atomowej mamy określić te ilości protonów, neutronów, nukleonów i elektronów. Jeżeli chodzi o protony i neutrony, no to są to składniki jądra atomowego i łącznie ilość protonów i neutronów, czyli to jest ilość nukleonów, bo nukleony to są składniki jądra atomowego, czyli właśnie jak sumujemy ilość protonów i neutronów, to mamy nukleony, bo jądro atomowe zawiera cząstki o ładunku dodatnim, czyli protony, i o ładunku obojętnym, czyli neutrony, dlatego też całe jądro ma ładunek dodatni. Wokół jądra krążą elektrony na powłokach elektronowych i elektrony mają ładunek ujemny, stąd całość się tutaj trzyma, bo mamy tutaj oddziaływanie elektrostatyczne, że to dodatnie naładowane jądro przyciąga, przyciąga te elektrony, które mają ładunek ujemny i dzięki temu no gdzieś te elektrony się nie oddalają, nie rozpada się ten atom, dlatego dzięki temu oddziaływaniu elektrostatycznemu wszystko to się tak trzyma jako całość, bo wiemy, że ładunki dodatnie z ujemnymi się przyciągają, to wiemy z fizyki. No i teraz określamy dla tego pierwszego pierwiastka ilość protonów, dla drugiego i dla trzeciego też od razu. Ilość protonów jest zawsze równa tej liczbie atomowej. Ta liczba atomowa zawsze nam mówi, ile jest protonów w jądrze i też równocześnie ta liczba atomowa jest równa ilości elektronów w atomie. Tutaj Wam nawet napisałam taką ściągawkę u góry w tabelce, że właśnie ta liczba atomowa jest równa ilości protonów i tyle samo też mamy elektronów. Dlatego też, żeby mieć ilość protonów w tych pierwiastkach, ilość protonów w atomach tych pierwiastków, to po prostu tą liczbę Z tutaj przepisujemy. Czyli protonów ten pierwszy pierwiastek będzie miał szesnaście, ten drugi trzy, a ten trzeci będzie miał protonów sześć w jądrze. Kolejny, kolejne, co mamy tutaj jeszcze podać ilość, no to neutrony. Neutrony to są składniki jądra i neutrony razem z protonami to jest jądro atomowe.
I o tej ilości protonów i, i neutronów mówi nam liczba masowa z kolei, ponieważ jest to masa jądra. A jeżeli chodzi o masę jądra, no to w jej skład właśnie wchodzą protony i neutrony, dlatego ta liczba masowa A to jest łączna ilość protonów i neutronów, czyli ilość składników jądra atomowego. Więc jeżeli wiemy, że łącznie neutronów i protonów ten pierwiastek ma trzydzieści cztery, a protonów ma szesnaście, no to jak odejmiemy od ilości protonów i neutronów ilość protonów, to wyjdzie nam, ile jest neutronów. Możemy tą ilość neutronów policzyć stąd, że to jest właśnie ta liczba masowa A minus liczba atomowa Z. Czyli jak od A odejmiemy Z, to mamy ilość neutronów, ale tutaj najlepiej też w jakiś sposób starać się to rozumieć, o czym nam te liczby mówią, że to A właśnie to są składniki jądra, czyli łączna ilość protonów i neutronów to A, a skoro ilość protonów to Z, no to właśnie z tego wynika ten cały wzór. W kolejnym pierwiastku, jak chcemy ilość neutronów mieć, no to też od A odejmujemy Z, czyli siedem minus trzy to cztery i kolejny pierwiastek, znowu od A odejmujemy Z, no to trzynaście minus sześć to będzie siedem neutronów. Nukleony, no to są składniki jądra atomowego, czyli łączna ilość neutronów i protonów, a ta ilość to jest ta liczba masowa. Więc albo dodajemy do siebie neutrony z protonami i to nam też dobrze wyjdzie ilość nukleonów, albo po prostu przepisujemy tą liczbę masową. Czyli to będzie trzydzieści cztery w przypadku pierwszego pierwiastka, w przypadku drugiego siedem, a w przypadku trzeciego trzynaście. No jeśli chodzi o ilość elektronów, no to prosta sprawa, bo wiemy, że zawsze w atomie obojętnym ilość elektronów jest równa ilości protonów. Nie zawsze tak jest, bo czasami mamy na przykład kation bądź anion i wtedy na powłoce elektronowej jest nadmiar, jest więcej tych elektronów bądź mniej w stosunku do obojętnego atomu, ale o tym będzie później. Na razie mamy obojętne atomy, to w takiej sytuacji ilość protonów będzie zawsze równa ilości elektronów, czyli będzie równa tej liczbie atomowej Z, więc przepisujemy tą liczbę Z jako ilość elektronów. Czyli pierwszy pierwiastek będzie miał szesnaście, drugi pierwiastek będzie miał trzy, a trzeci pierwiastek będzie miał sześć. Możemy też przepisać ilość protonów, bo wiemy, że te ilości są równe.